Do Indii bardzo dużo ludzi przyjeżdża z całego świata po to, żeby znaleźć to coś. E, głównie kierują się tym, że próbują się uduchowić, ale zapewne was zastanawia, jak to się stało, że tutaj przyjeżdża cały świat. W szczególności do tego miejsca, które nazywa się Rishikesh. Spójrzcie na to. Kto to jest? To jest chyba, to jest najsławniejszy zespół świata, czyli Beatlesi. Beatlesi, którzy przybyli tutaj dokładnie w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku, o tej porze, co ja jestem, czyli w lutym. Czterech członków przyjechali z całymi rodzinami, przyjechali z żonami, przyjechali z reporterami. Cały świat dowiedział się o tym miejscu. Idę w tej chwili do ashramu, w którym medytowali, uprawiali jogę Beatlesi. I zobaczcie, jak to wygląda. Wydaje mi się, że w ogóle o to nie dbają. A przecież to jest ogromnym magnesem dla całego świata, dla wszystkich ludzi. Moim zdaniem to miejsce powinno być igiełka. Ale to są Indie. I to miejsce to jest rezerwat. Rezerwat tygrysów, w którym nie ma tygrysów. Ale moim zdaniem, co tutaj przyciąga ludzi, to to, że byli tutaj Beatlesi.
Ringo Starr wyjechał już po dziesięciu dniach, a Paul McCartney po trzech tygodniach. George Harrison i John Lennon przebywali w tym miejscu przez dwa miesiące.
Wtedy to się nazywało Maharishi Mahesh Yogi. A, zobaczcie, no i tutaj chłopaki praktykowali, uprawiali, nie wiem, no, trenowali jogę, medytowali. Czy im to pomogło? Nie, zaczęły się problemy w grupie i po dwóch latach się rozpadli. To nie jest tylko miejsce, do którego przychodziło się na chwilę i medytowało. Zobaczcie, tutaj jest toaleta, tutaj e, był prysznic, czyli tutaj ludzie mieszkali. Miejsce, nie wiem, w którym mieszkali, może był materac. Można wejść po schodach do góry. Schody nie są zbyt bezpieczne, ale wejdę. Dobra, nie jest wysoko. No, te schody kiedyś były dobre, ale przecież wchodziłem już na wielkie drzewa. Tutaj jest pokoik, ale mi się wydaje, że chyba najlepsze miejsce do medytacji to było tutaj. Spójrzcie.
Szok, co? Jedna grupa, kilku ludzi. Ale to był właśnie czas, kiedy była telewizja, kiedy były media, kiedy można było światu pokazać inne strony świata. I to wykorzystali bardzo dobrze Beatlesi. Wyobraźcie sobie, że tutaj powstały wszystkie piosenki do białego albumu, które stworzyli oczywiście Beatlesi. Zobaczcie, jak to miejsce wygląda. W Europie to miejsce by było czczone, kultywowane. Jezu, a to wszystko poszło w ruinę. Jest to dla mnie niezrozumiałe, tak jak, tak jak niezrozumiałe są dalej dla mnie Indie.